Ta zajawka została nagrana o godzinie dwa jeden trzy siedem. Powiedz, co o tym myślisz w komentarzu. Podaj go pięciu osobom, a być może czeka cię wieczne szczęście. Skomentuj samo, sa, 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 samodzielnie dwa jeden trzy siedem razy, a może czeka cię bogactwo. A, a, a mnie, mnie się wydaje, że w korytarzu żyga kot, co nie, nie jest... Ja tam pójdę już. Zaraz zaczynamy. To jest mój problem, że często po prostu wyzywam, wy, wy, wyzywam dyskutanta. No jak moi dyskutanci nie byli czasem debilami, to bym ich nie wyzywał, nie? <laughs> Powiem wam... Po, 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 powiem wam, że bardzo mi się dzisiaj podobało, że ja zupełnie tego nie pamiętałem, że w mojej pierwszej rozmowie z Romanem ja w momencie zacząłem się śmiać i powiedziałem, i odpowiedziałem Romanowi, że to, co opisał, to jest wielki, ciepły, gumowy chuj, nie? Eee, w sensie penis. <laughs> Eee, I e, jakby zostało mi to przypomniane, bo ktoś zostawił komentarz z timestampem do tego momentu. I mam takie... Ło kurwa, co się w tej rozmowie działo, nie? W sensie sama, sama mina Romana była niesamowicie wartościowa w tej rozmowie. Tenkistka, ale ja powiem ci, że <clears throat> ja zdradzę ci mały sekret, nie? A ja zdaję sobie z tego sprawę. W sensie to, to, to nie jest tak, że jestem biedną, kurwa, ma, ma, małą, nieświadomą kulką e, naiwności, która wierzy, że koniec końców to ty, tylko najlepsze idee i największe wartości wygrają na targowisku idei. Ja sobie w pełni zdaję sprawę z tego, że jestem w takiej sytuacji, że próbuję mówić o ważnych i wartościowych rzeczach, ale czasem mój przekaz e, sam paskudzi dobrą robotę, którą mógłbym wykonać, nie? Ja na klatę to biorę. To jest to. Jest to. Problem polega na tym, że jestem człowiekiem, nie? I z tym, z tego bycia człowiekiem wynika między innymi to, że No między innymi to, że niestety e, prawdopodobnie mam taki, taki mały defekt tutaj mózgoczaszki, który sprawia, że jestem neuroatypowy i za łatwo się denerwuję. Wow, czy próbowałem sobie z tym jakoś radzić? To bardzo miłe, to, to, to bardzo miły sposób na zapytanie, czy próbowałeś nie być zjebany, nie? Ale <laughs> odpowiedź jest taka sama. To nie jest, nie jest e, takie pro, proste, nie? W sensie, powiedzmy sobie to, powiedzmy sobie to wprost. A ja się w bardzo wielu scenariuszach odbijałem od ludzi, którzy, dla których moja nerwowość jest moją bardzo dużą wadą. I ja rozumiem tych ludzi, nie? W sensie to jest tak, że to, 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 to jest tak, że ci, ci ludzie mają rację i w ogóle i e, i, i oni tak jakby mają prawo do takich uczuć, tak sobie powiedzmy.
Heu.
I ja rozumiem, że osoby, które, które były często właśnie po tej niewłaściwej stronie mojego wkurwu, mogą czuć do mnie żal. Mogą czuć do mnie niechęć. Uzasadnioną. Mogą uważać, że jestem pierdylnięty, skoro nie potrafię nad tym panować. Tak może być. To jest ta rzecz, która może być prawdziwa, nie? Rzecz w tym, że jedyne, co ja mogę robić, to balansować między jestem człowiekiem, który stara się, żeby jego wady były najmniej szkodliwe, a jestem człowiekiem, który chce też swojego dobra i chce, i czasem to dobro realizowane jest przez to, że, że te złe emocje, te bardzo silne emocje, które mną targają, wychodzą. I tak, dziękuję ci za szósty miesiąc w ogóle, nie? I To jest też dla mnie powód na przykład, dla którego ja mówię wielu osobom, znaczy ja wielu osobom, ja wielokrotnie mówię, że jeżeli będzie ktoś, kto na przykład tutaj na, na Twitchu będzie lepszym, bardziej zbalansowanym, rozsądniejszym, spokojniejszym językiem mówił o lewicowych problemach, to ja będę kibicował tej osobie, żeby ona mnie daleko wyprzedziła i żeby ona dziesięć razy tyle followersów, oglądaczy miała co ja, nie? Bo ja wiem, że pe- na, na pewnych frontach ja mogę sobie nie poradzić, mogę nie być lepszy i o ile, wiecie, no teraz osoby, które oglądają mnie, częściej wiedzą, że próbuję ogarnąć temat tego, czy mam A D H D i jeżeli tak, to czy da się też leczyć i korygować moje problemy przez ten pryzmat, ale do, na przykład do samej diagnozy mam dwa miesiące wciąż, trzy miesiące wciąż, nie? No i ja do tego czasu dalej muszę żyć, nie? Which is kinda fucked. Ja nie mogę zagwa- ja, ja na przykład dlatego nie, nie, nie obiecam moim widzom, nie, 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 nie obiecam wam, że ja będę kiedyś spokojniejszy, czy kiedyś nie będę się tak wkurwiał na ludzi. Chociaż myślę, że widać po mnie, że staram się mniej wkurwiać na ludzi. A wierzcie mi, są momenty, w których mam ochotę być. Dwie nieskończoności u Karoliny Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności. Flavius, Elej, W Z K i Janek. Dawcy Pizza, Adam Pawełski, Sakumiak, Ranafek, Krzysztof Karliński, Dawczyniakowy z Ciaskiem, Michał Piotrowski, Karol Kuter, Hypatia, Szabrowny, Kucyk, Intega, Behanort, Horsey, Gonwild, Chrysku, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora i K T B M trzydzieści dwa. Uuu. Dawcy kawy. Michał Szadziewski, Kropster, Borsuk Cukrowy, George Soros, Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Samrian, Adam Klusek, Maciej oraz X L S i Daw... I osoby dające, bo tam chyba nie było osób dających e, herbatę. Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Poczek de Bosla, Kardar, Paweł Pawlik, Antybrist, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Splend, Blubel, Hubert Mazur, Dzika, Kaczy, Defilist, e, Sylwester, Uba, Adrian Gami, Daru, Maciej Dzieliński oraz Worewan! Dbajcie o siebie.